Dobrze, więc witam Państwa na konferencji prasowej po pierwszym spotkaniu ćwierćfinałowym Superligi Kobiet, wygranym przez zespół gospodarzy Vistal Gdynia trzydzieści jeden do dwudziestu siedmiu. Na początek poproszę o komentarz trenera zespołu K P R Ruch Chorzów, pana Marcina Księżyka.
Przede wszystkim gratulacje dla drużyny przeciwnej. Myślę, że tutaj stworzyliśmy bardzo, bardzo dobre widowisko dla, dla kibiców szczególnie, bo praktycznie do ostatnich, do ostatnich minut gdzieś tam wynik remisowy.
Dziękujemy.
Do końca nie było wiadomo, kto wygra. Myślę, że tutaj dzisiaj doświadczona Iwona Niedźwiedź zrobiła swoje na boisku. No. Mieliśmy duże problemy z tą zawodniczką. Umawialiśmy się inaczej, wyszło inaczej, zagrała naprawdę dobre zawody, myślę, pokierowała tą drużyną. Później wyłączyliśmy ją na plus, troszeczkę ta, ta gra się popsuła drużynie gospodarzy. No niestety my zagraliśmy również słabo w ataku i, i tutaj właśnie upatruję naszej przegranej.
Teraz parę, parę zdań komentarza Katarzyny Masłowskiej.
Dziękuję.
Ja również tutaj gratuluję. Myślę, że do końca nie zre-, nie zrealizowaliśmy założeń taktycznych, tak jak tutaj właśnie trener wspomniał, ale myślę, że nie można nam odebrać walki. Walczyłyśmy do końca, pokazałyśmy charakter, naprawdę bardzo chciałyśmy wygrać. Teraz nam pozostało tylko u siebie, na własnej hali, pokazać to, co potrafimy najlepiej, wygrać mecz i wrócić tutaj ósmego kwietnia. I mam nadzieję być w czwórce.
Trener Vistalu Gdynia Paweł Tetelewski
No na pewno przed meczem mówiliśmy, że to na pewno będzie ciężkie spotkanie, bo to już play-offy tutaj, tylko dwa mecze i, i, i na pewno jakaś tam presja na nas ciąży, bo jesteśmy faworytem, mimo tego, że, że naprawdę jesteśmy młodym zespołem i, i, i dzisiaj ta młodość jednak uczyła się grania w tych, w tych play-offach. Chwała dziewczynom za to, że mimo, mimo tego, że nie zagraliśmy dobrego spotkania, bo, bo parę rzeczy na taką grę, jak, jak tutaj nam Ruch przedstawił, mieliśmy opracowanych, a, a, a to nam nie wychodziło. To mimo wszystko gratulacje, że, że dla mojego zespołu za to, że udało się zwyciężyć. Oczywiście gratulacje też za, dla Chorzowa za, za postawę i walkę, ale tak jak mówię przed meczem, że Ruch to naprawdę dobry zespół, ma e, niezły skład, który potrafi e, i zagrozić z drugiej linii i twardo stanąć w obronie, także, także mówię, te mecze play-off, play-offu tutaj o walkę o tą czwórkę będą pewnie zacięte do końca.
i Joanna Kozłowska.
Na pewno była walka, kibicom się podobało. W pierwszej połowie no, rzuciłyśmy trochę swojego stylu gry. W drugiej połowie niestety popełniliśmy za dużo błędów. Chorzów stanął obroną dobrą, mimo ciężko nam było trafić bramkę.
Gratulacje za walkę. Myślę, że pojedziemy do Chorzowa z jeszcze większą motywacją i wygramy. Dziękuję.
Dobrze, jeśli mają Państwo jakieś pytania, to proszę o zgłaszanie się i przedstawienie. Ponieważ nie widzę, dziękuję Państwu za udział w konferencji prasowej. Zapraszam na kolejne
Dziękujemy.
Dziękujemy.
spotkania Vistalu Gdynia w Gdyni Arena.